W tej chwili nosisz w sobie biliony maleńkich organizmów. Mówimy o Twoim mikrobiomie, który jest ważniejszy niż myślisz. Te małe organizmy odgrywają ogromną rolę w Twoim zdrowiu. Od trawienia po odporność, a nawet zdrowie psychiczne. Zapnij pasy, bo zanurzamy się głęboko w fascynujący świat Twojego mikrobiomu. Zaczynamy. Zanim przejdziemy do rzeczy, które Was zadziwią, rozwiejmy kilka powszechnych mitów na temat mikrobiomu. Nie wszystkie bakterie są złe. Wiele z nich jest korzystnych i niezbędnych dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Wyobraź sobie to jako delikatny ekosystem wewnątrz ciebie. Twój mikrobiom zmienia się wraz z dietą, stylem życia, środowiskiem i stresem. Ważne jest, aby dbać o swój mikrobiom i zapewnić dobrym bakteriom odpowiednie warunki do rozwoju. Na początek, coś, co Was zszokuje. Tak naprawdę jesteś bardziej mikrobem niż człowiekiem. Komórki bakteryjne w Twoim ciele przewyższają liczebnie Twoje ludzkie komórki 10 do 1. Te mikroby odgrywają istotną rolę w Twoim zdrowiu, wpływając na trawienie, metabolizm, układ odpornościowy, a nawet nastrój. Podobnie jak odciski palców, Twój mikrobiom jest całkowicie unikalny. Żadne dwie osoby nie mają identycznego składu mikrobiologicznego, nawet bliźnięta jednojajowe. Dlatego niektórzy mogą jeść określone produkty bez problemów, podczas gdy inni mają problemy trawienne. Twój mikrobiom odgrywa w tym wszystkim ogromną rolę. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie bez wysiłku utrzymują zdrową wagę, podczas gdy inni mają z tym problemy? Odpowiedź może kryć się w mikrobiomie jelitowym. Badania pokazują, że osoby otyłe mają inne bakterie jelitowe w porównaniu z osobami szczupłymi. Zarządzanie wagą oznacza więc skupienie się na zdrowiu jelit. Można by pomyśleć, że rodzimy się z czystą kartą, ale nasz mikrobiom zaczyna się rozwijać w momencie, gdy przychodzimy na świat. Dzieci urodzone przez cesarskie cięcie mają inny początkowy mikrobiom, co może wpłynąć na ich zdrowie w późniejszym życiu. Ale bez obaw, mikrobiom jest dynamiczny i można na niego wpływać poprzez karmienie piersią, dietę i kontakt ze środowiskiem. Słyszeliście kiedyś o połączeniu jelitowo-mózgowym? To prawda, a wszystko dzięki mikrobiomowi. Bakterie jelitowe komunikują się z mózgiem, wpływając na nastrój, emocje i zachowanie. Zdrowy mikrobiom jelitowy ma pozytywny wpływ na nastrój i funkcje poznawcze.
Antybiotyki ratują życie w walce z infekcjami bakteryjnymi, ale mogą również zaszkodzić mikrobiomowi. Antybiotyki nie rozróżniają dobrych i złych bakterii, niszcząc pożyteczne bakterie wraz ze szkodliwymi. Stosuj antybiotyki tylko wtedy, gdy jest to konieczne, a po ich zażyciu skup się na odbudowie zdrowia jelit. Jesteś tym, co jesz, prawda? To samo dotyczy twojego mikrobiomu. Dieta bogata w przetworzoną żywność i cukier sprzyja rozwojowi szkodliwych bakterii. Owoce, warzywa, produkty pełnoziarniste i fermentowane pomagają dobrym bakteriom się rozwijać. Wszyscy wiemy, że ćwiczenia są dobre dla naszego zdrowia fizycznego i psychicznego, ale czy wiedzieliście, że korzystnie wpływają również na mikrobiom? Regularna aktywność fizyczna zwiększa różnorodność bakterii jelitowych, co wiąże się z niższym ryzykiem chorób przewlekłych. Może to brzmieć jak science fiction, ale to prawda. Przeszczepy mikrobioty jelitowej, czyli FMT, stają się coraz powszechniejszą metodą leczenia niektórych schorzeń jelit. Polega to na przeszczepieniu masy kałowej od zdrowego dawcy do jelit biorcy. Przeszczepy FMT okazały się skuteczne w leczeniu nawracających infekcji Clostridium difficile, poważnej infekcji bakteryjnej, która może zagrażać życiu. Oto 10 szokujących faktów na temat Twojego mikrobiomu, które mogą Cię zaskoczyć. Od wpływu na wagę i nastrój po wzmocnienie odporności, mikrobiom jest fascynującą i szybko rozwijającą się dziedziną badań. Rozumiejąc, jak pielęgnować i wspierać swój mikrobiom, możesz osiągnąć nowy poziom zdrowia i witalności. Nie zapomnij zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych filmów. Bądźcie zdrowi!